Tradycyjne zawody, które się odbywają w Białymstoku od wielu, wielu lat, na które przyjeżdża bardzo wielu reprezentantów różnych krajów. Bywa, że jest nawet kilkunastu medalistów olimpijskich. Są wszyscy zawodnicy polscy, jest mistrz świata Tomasz Bartnik, są uczestnicy Igrzysk Olimpijskich z Ukrainy, Białorusi, Polski. Białystok robi zawody dla wszystkich kategorii wiekowych. Są bardzo młodzi zawodnicy i dla nich są jakby oddzielna rywalizacja, ale są też również zawodnicy niepełnosprawni, czyli paraolimpijczycy.
Czy to są ważne zawody dla związku? Ważne mistrzostwa?
Tak, to są zawody, które wyłonią reprezentację polską na Mistrzostwach Europy, które odbędą się w przyszłym roku.
To jest, można powiedzieć, że stolica strzelectwa dzisiaj. Jest kilka ośrodków w Polsce, które prężnie działają. My jesteśmy tylko od 2 dekad, ale te 2 dekady były dobrze przepracowane. No i efekt jest taki, że coraz więcej chce nie tylko do nas przyjechać, ale trenować w Białymstoku.
Proszę powiedzieć, jak popularne to jest w tej chwili, jak popularna dyscyplina sportu to jest w tej chwili?
Przed tymi 20 laty, kiedy rozpoczynaliśmy, był problem z założeniem wojewódzkiego związku, bo były 2 kluby, a trzeba było, żeby było 3. Dziś mamy ich 23 tych klubów. W Polsce mamy blisko 400, 397 czy 8 w tej chwili jest klubów. Jest bardzo poważna ekspansja. I ja myślę, że to jest związane z tym, że jest to sport dla ludzi inteligentnych, na poziomie, dla ludzi, którzy chcą pracować nad swoją psychiką, swoim stanem zrównoważenia, odreagowania, skupienia się. I jest to coś rewelacyjnego, co odciąga od komputerów nie tylko tych najmłodszych, ale i również w średnim wieku i tych <clears throat> również koło 80, bo w takim wieku też strzelcy nam się zdarzają i po 80.
To zawody w zasadzie, mimo że w Polsce to rangi międzynarodowej, można porównać atmosferę do atmosfery na Mistrzostwach Europy. Za niecałe 3 miesiące mamy Mistrzostwa Europy i jest to jeden z przedstartów, który nam tutaj jakby wyłania wstępne składy do Mistrzostw Europy. Powoduje, że zawodnicy rywalizują o to, kto w tym składzie się znajdzie.
Jak wiele osób takich naprawdę rokujących jest właśnie dzisiaj tutaj?
Jeżeli chodzi o naszą tutaj, tych, których my będziemy chcieli wystawiać na Mistrzostwa Europy, no to w zasadzie jest cała nasza kadra seniorowska, tak? Tutaj każdy z zawodników nie odpuszcza i walczy o to, żeby na te Mistrzostwa Europy pojechać. Także to jest taka ostatnia impreza w Polsce, na której mogą się sprawdzić i po której my mamy informację, w kogo Kogo mamy przygotowywać do tego najważniejszego startu w przyszłym roku.
Tokio było moimi pierwszymi igrzyskami, takimi posmakiem dopiero takich zobaczeniem, co to są takie igrzyska i poczucie tego na własnej skórze, ponieważ żadne słowa nie oddają tego, jak tam jest naprawdę.
Jak ocenia Pani te zawody właśnie, które się odbywają od czwartku?
Ja tutaj uwielbiam wracać, jestem tutaj 10. rok z rzędu praktycznie, od początku swojej kariery tutaj przyjeżdżamy i mamy szansę realizować swoje największe wyniki, zdobywać życiówki, wygrywać, walczyć o samochód. Także te zawody zawsze jest taka fajna atmosfera, bardzo domowo, ale z drugiej strony jest bardzo profesjonalnie.
Jak się stało, że Pani, kobieta filigranowa, zajęła się taką dyscypliną?
Na początku zajmowałam się lekkoatletyką, no ale bardzo blisko stadionu na Zawiszy w Bydgoszczy mieliśmy również strzelnicę i kolega zaprowadził mnie tam, pokazał mi swoją pasję, którą mnie zaraził. Ja zostałam na strzelnicy, on już od wielu lat nie trenuje.
Coraz więcej osób interesuje się tym sportem. Wbrew pozorom dla mnie to jest sport bardzo kobiecy i tutaj też jakby upatruję coraz większą ilość kobiet, które się w to bawią. Fantastyczna odskocznia, jeżeli ktoś nie zajmuje się wyczynowo, a rekreacyjnie, natomiast wyczynowo bardzo kształtuje charakter i przydaje się w życiu codziennym i to potwierdzają byli zawodnicy, którzy ileś lat spędzili w tym sporcie, a teraz funkcjonują w normalnym, codziennym życiu.